Witajcie kochani na moim kanale. A dzisiaj oto z takimi zdrapeczkami się zmierzymy i mamy tak na dzień dobry trzy po pięć złotych. Do tego mamy pięć zdrapeczek po dziesięć złotych, jak i trzy świąteczne odliczania. I żeby nie było smutno, na sam koniec mamy tę oto fajną, pełny portfel zdrapeczkę za trzydzieści złotych. Czyli co, kochani? Mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was na ten film. Rozgoście się, coś do picia, a ja się biorę za zdrapywanie. Oczywiście taki krótki komunikat dla tych, co pierwszy raz oglądają mój film. Zapraszam do subskrypcji jak najbardziej. Wciśnij przyjacielu dzwoneczek, napisz komentarz, będę bardzo wdzięczny za to, co nie. To co, widzimy się za sekundę, ja ustawię wszystko. Ok, a my widzimy się po przerwie i bierzemy się za zdrapywanie. A na dzień dobry mamy tą na tropie kasy za piątala. Oczywiście zdrapaczek już widzieliście wcześniej. Nie będę o nim opowiadał za dużo, ale na pewno się nowe pokażą. Podniosę sobie światełko. Cudownie widać. Dobrze, to czyli zdrapka z dwadzieścia siedem numerem. No i co? Mam nadzieję, że macie dobre humory. Jak na poniedziałek, po weekendzie, wszystko ok. Wszyscy zdrowi, cali. No. Wszyscy do domu dojechali. To jedziemy. Poniedziałek, czas zacząć. O, już, zobaczcie, ślizga się. Na dzień dobry się ślizga. Dobra, mamy tak. Wygrywające liczby. Potrzebował rozgrzewki, tarcia potrzebował. Mamy tak, dwie dwójki, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, czwóreczka. A zaczyna się od trójek, dziewiątka, jak i ósemka, dwadzieścia cztery obok, trzydzieści cztery, o jak fajnie by było wygrać dzisiaj w tą zdrapkę. dziewiętnaście, trzy obok, nie do wiary. I tu jest szóstka, no, jedynka i na samym tutaj końcu zamyka peleton siódemka. Dziękujemy zdrapeczce. A na jej miejsce wskakuje Wegasik z numerem jedenaście. I mamy w kole fortuny liczbę osiemnaście.
Mi się wydaje, że te zdrapki, one jakieś mokre są, wilgotne. Nie wiem dlaczego, co nie? Zobaczcie, dziwnie się, nieraz są suche, fajnie się drapie, a nieraz wilgotne, czy o co chodzi. I tu jest dwadzieścia cztery u góry. Dobra, drugi. Były szanse na banana. I na sam dole puchar, zdrapeczka na lewo. <clears throat> Ok, premia z numerem właśnie dwadzieścia sześć. I tu się liczą trzy albo dwie identyczne symbole. Gra druga. Ok, gra czwarta. Wszystko różne, jak widać. Gra szósta. Sztabeczka się zaczęła i na dole podkowa. Zdrapeczce dziękujemy. Ok. Dolary, diamenty, zobaczcie. Numer dziesięć. A my dalej wyczekujemy dzisiejszą pierwszą wygraną. Dobra. Ok. Widzę, że tu za mocno widać, odbija się. Dobra, teraz się nie odbija. dwadzieścia osiem. To są nasze wygrywające liczby. Dobra. I w Twoich liczbach mamy pierwszą trzydzieści dwa. Następnie mamy dwadzieścia cztery. Ok, czternaście, trzydzieści sześć to jest za wysoko. Dwie jedynki. Na trzydzieści nie ma w ogóle nic. dwadzieścia dziewięć, o numer było. Niżej mamy dziewięć, do tego dwadzieścia siedem, dwie trójeczki, szesnaście i na samym dole mamy dwadzieścia trzy z oboczek. czterdzieści jeden jest to za wysoko, dziewiętnaście, osiem i ostatnią liczbę mamy osiemnaście. Czy to się zgadza? Zdrapka na lewo. A w tej tutaj mega pensji z numerem siedem mamy oto takie wygrywające liczby. A w Twoich liczbach pierwszą liczbę mamy numer pięć, do tego dwadzieścia cztery. Przypominam, że już cztery, to jest piąta zdrapka, jeszcze nic nam się nie udało trafić. trzydzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia sześć, do tego mamy trzydzieści siedem, jak i czterdzieści jeden, o numer czterdzieści dziewięć, sześć, Tu jest trójeczki, dwadzieścia siedem, trzy, trzydzieści cztery również nie ma i na samym dole mamy symbol. Do tego mamy liczbę czterdzieści siedem, jest to obok. piętnaście również nie widzę, czterdzieści trzy. To są nasze wygrywające liczby, a pierwszą liczbą, jaką odkryliśmy, jest liczba czterdzieści, do tego sześć obok, trzynaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, do tego mamy osiem, dwie trójki, piętnaście, cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwa i na samym dole trzydzieści dwa i ostatnia liczba jest siedemnaście. A następnie mamy pod spodem pierwszą siódemkę. Do tego mamy czternaście, dziewięć, ok. Również nie ma takich liczb. Dwie trójki, nie widzę, dwadzieścia dziewięć jest o numer. dwadzieścia trzy, dwanaście, tu jest czterdzieści pięć, to jest za wysoko. Ok, tu jest oboczek, trzynaście nie ma, piętnaście, czterdzieści dwa za wysoko i liczba siedem. Dwa bonusy na wygranie czegokolwiek. Jak widać, wszystko różne do tej pory. Tu jest pięćset, pięćset dwadzieścia, dziesięć, pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia. Ok. Wszystko różne, jak widać, dwieście i tysiąc. Premia i bonus nam został na koniec. I się obeszło bez wygranej. To co? Zostały nam tylko cztery wieloryby na sam koniec. Płotki raczej puste były, nie raczej, tylko puste. To jaką sobie obejrzymy na, na, na dzień dobry? Jedziemy tą za dwadzieścia pięć. Najpierw z numerem dziewięć. A w niej musimy wydrapać Tutaj prezenty. I mamy tak, okienko pierwsze w zdrapce numer dziewięć. I jest to kominek, bałwanek. Tu jest skrzat, świeca, okienko pięć, trąbka, szóstka kula, siódemka kurteczka, dziewiątka choinka, dziesiątka stroik, renifer, do tego sanie, trzynastka dała nam lizaka, dzwonek i skrzata. Ok, okienko szesnaście, karta, łyżwa, aniołek, gwiazdka i rękawica. Do tego sople, na samym dole czapkę, jak widać. Okienko dwadzieścia trzy, piernik i ciuchcia, czyli do tej pory, kochani, jeszcze ani jednej wygranej, a nam zostały tylko te trzy zdrapeczki. Weźmiemy sobie tę teraz z numerem jeden. Czy ta jedynka załatwi sprawę na dzisiaj? Zobaczymy. Interesuje nas symbol prezentu i mamy tak: renifer, kula, świeca, ciuchcia i gwiazda, okno sześć, czapka. Tu widzicie tego misia, kartę i trąba, lizak. Tu jest dzwonek, jak i łyżwa, stroik, kominek i rękawica, skrzat. Tam siedemnastkę skręciłem, skręciłem, dobra. Tu mamy sopelki i tu był bucik, jak i ostatnie okno łyżwa, okno dwadzieścia dwa choinka, bałwanek i ostatnie okno dwadzieścia cztery, litera A, aniołek. Zdrapeczka na lewo. Coś się dzieje. Dwie zdrapki, a my jeszcze dzisiaj nic nie wygraliśmy. Ok. Ósemkę na koniec zostawimy. Zobaczymy, co czternastka ma. A tak, w portfelu mamy. Da ten zdrapak radę? Da radę. Mamy jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa i trzynaście. To są nasze wygrywające liczby. I mamy tak dwadzieścia cztery, do tego dwadzieścia obok, dwadzieścia sześć również nie ma, szesnaście, czwórka, Obok był dwie jedynki, siódemka. Muszę obrócić sobie. Dziewiątkę tu mamy, dziesiątkę, dwadzieścia osiem, ósemkę, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, jak i trzy. Do tego pięć. I ostatnia linia mamy dwadzieścia trzy, nie ma, dwanaście obok, dziewiętnaście również nie widzę i piętnaście również nie ma. Ok, a w symbolach wszystko różne, interesują nas identyczne symbole. Pozostało nam na końcu pliki tutaj, sześć dych, dwie bańki, dwie stówy, wszystko różne. Dwie bańki po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, sześć dych po raz drugi, dwieście po raz drugi, pięćset i, i trzydzieści. Co kochani, na pocieszenie ta ósemka została nam. I co, zaglądamy no. Co nam zostało? Sprawdźmy, co tu mamy. Interesuje nasz symbol takiej paczki, czyli prezentu. Gwiazda do tego, jak i lizak. Tu jest kominek. Ok. Karta, kożuch, aniołek, ciuchcia i tu jest rękawica. Do tego mamy, tu jest świeca, jak i łyżwa. Ok. Następnie mamy dzwonek. Pod siedemnastką mamy skrzata, trąba. Ok, bałwanka. I ostatnie cztery pola. Kula. I ostatnie pole A S już widzę, że nie ma, czyli wydarzyło się coś niesamowitego. W dzisiejszym zdrapingu nic nie wygraliśmy, a wydrapaliśmy, tu jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć zdrapek, dziesięć, jedenaście, dwanaście chyba zdrapek, jak się nie pomyliłem. Nie wiem, jaka tam wartość była. Czekajcie, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, to było sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych. sto siedemdziesiąt złotych i nie ma wygranej, nie? Hmm. Idę się nachlać. <laughs> Dobra, kochani, to był żart. Tak to jest. Nie wiem, czy dam ten film, czy nie. Z pustakami. Zobaczę jeszcze, nie? Jak coś, to trzymajcie się i do jutra.